Hej, siemaneczko, ja jestem K0wadlo, a dzisiaj gramy na Bedwarsach. Yy, no, pierwszy odcinek z Bedwarsów, tak? Ja już biorę od razu Greena, gramy z jakimiś ludźmi, których nie znam, z duo. To jest pierwszy odcinek z Bedwarsów, tak. Następny może odcinek będzie z, albo ze solówki, albo z właśnie, yy, no, albo właśnie z jakichś challenge. Challenge, na dwójkach będziemy grać, ale ja sobie zrobię jakiś challenge, może nie wiem. W każdym razie zobaczymy. Dobra, już zaraz zagramy, poczekajcie i... Dobra. Już zbieramy tutaj żelazo. Ja poczekam na cztery złota, żeby sobie obudować łóżko już od razu drewnem, a nie czekać na... Mm... O Boże. Przepraszam, ktoś do mnie na Discordzie dzwoni, zaraz zrobię odcięcie, że tak powiem. Dobra, już jestem. O, mam o, nawet dużo więcej. O Jezu, trzydzieści dwa kupiłem. A, dobra, przypadkowo, ale zawsze będę miał w sumie na więcej obudowy łóżka. Nie? Dobra. Mm. Zaraz idziemy atakować. Na diaksy najpierw, myślę, pójdziemy, nie od razu atakować. Mhm. Tak i tak, dobra. Tak będzie na razie dobrze na start. To jest tylko zbiorę. O, dobra, jeszcze chyba miecza nie będę kupować. Miecza to w późnych, późniejszych jakby, mm, no, rundkach, że tak powiem. Czego? Dobra, gościu. Napisałeś na czacie do mnie? Nie, dobra. Ja już się buduję do diamentów. Dobra. Szybko teraz. Diaksów. Mam nadzieję, że ta rundka będzie wygrana. Yy, nie wiem, mam nadzieję. Yy, może pierwszy odcinek z Bedwarsów, no to chyba musi być, nie? Ale nie jestem aż taki dobry, żeby tak od razu wygrywać. W sensie takim, że cały czas wygrywam, nie jak inni. Jestem jakimś nubkiem. Nubko prosym. No w sumie nawet nie prosym jest. Zresztą możecie sobie sami jakby ocenić mnie, ym, jak obejrzycie ten filmik. Dobra, tam są żółci. Oni obudowują wełną, czyli... To jest mój? Tak, to jest mój, dobra. Yy, czyli będzie z nimi... Nie, nie wiem, czy łatwo, ale... W każdym razie łatwiej niż jakby mieli coś lepszego, nie? Dobra. Dobra, idę, wracam. Dobra, ja, ja zaraz atakuję. Może nie, no w sumie ja atakuję, to może nie, ale... No coś innego zrobię niż... Może na emeraldy. O, na emeraldy pójdę. Dobra, mamy to wzmocnione. Może kupimy sobie to, bez sensu, ale okej. W sumie jakbym ten zginął, to bym mógł znowu, nie? Chociaż sobie narzędzia bym sobie jakieś kupił, no. Narzędzia by się przydały. Mm, jakieś, nie wiem, drewniane.
Dobra. Takie mi coś wystarczy. Dobra, no to lecę. Lecę na emeraldy. To w sumie to tam, tam są emeraldy, tak? No to ja przejdę przez przecież diaksowy. Bo tutaj gość, nie wiem, czy on A, czy co on robi. To jest kamienny chyba. Albo żelazny, nie wiem. Dobra. Przepraszam. Um, dobra. Może jak ta rundka pójdzie szybko, nie wiem, bo szybko zginiemy, albo szybko wygramy, chociaż ona już trwa dużo trochę, niż na, jak na takiego speedruna bedwarsowego. Więc ym, nie wiem, czy ona szybko pójdzie. Dobra. Ninja Bridge'a się uczy, tak wam powiem na pewno. Yy, już mi trochę ten Ninja Bridge wychodzi. Chyba tak to się mówi, nie wiem, bo chyba albo pomyliłem nazwę, albo, albo sam nie wiem już co. Dobra. dziewięć emeraldów. Dobra. No to wracamy. No, chyba byliśmy pierwsi, pierwsi na emeraldach, było tak dużo emeraldów, to... Jezu, co, co jest? Poczekaj, jest mój? Jest. Nie wylogował się, jest tutaj. Dobra, ym, kupuję sobie teraz ym, to. To kosztuje cztery szmaragdy, więc może jakieś potki, o. Yy, szybkość. No ale dobra, no to jak będzie, będę kogoś atakować, to wtedy sobie yy, to właśnie wybiorę. O dobra, kupię sobie jeszcze jakieś lepsze właśnie mm, narzędzia. O, sześć złotych, tak, dobra. No to teraz myślę, że już możemy atakować w sumie. Kogo zaatakujemy? Tamci mają tak. Co ten żółty robi? Nie wiem, dobra. O, zaczął się ruszać wreszcie. E, dobra, może pójdzie, pójdę tam, do niebieskich. Do niebieskich. Oni chodzą z drewnianymi mieczami. Ja, ja chodzę z żelaznym jeszcze w diaksecie, więc... Jeszcze, no, dam sobie radę, myślę, z nimi. Mam nadzieję przynajmniej. Też w sumie mogłem przez... Tam mogłem przejść przez to. Chociaż w sumie dobra. Zniszczę im to łóżko, pewnie może potem zginę, ale... W każdym razie będzie bliżej do zabicia, nie? Grejów można by załatwić. Nie wiem. W każdym razie ostatnio jak na odcinkach gram, to zawsze trafiam, jak gram na duo, to zawsze trafiam na jakiegoś awka. Nie? Ostatnio na, na Headwarsach graliśmy. No awka, ale wygrałem, ale to nie wiem, czy wygrałem, bo byłem lepszy, czy może bo oni byli słabsi. O, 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 mi zauważył. Czyli ma łuk, to ginę.
Dobra. Dobra, dobra, rozklepane. Eee, niebie niebiescy jeszcze żyją? Nie żyją. Dobra, czyli był jeden. Dobra, sam. No, czyli jest git. O, czerwony, chodź. Chodź tu, chodź tu. No, mordko, mordko, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Rozwalony. Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, zabił mnie. Dobra, ale w każdym razie wyjaśniłem już niebieskich. Właściwie jednego niebieskiego, ale przynajmniej zniszczyłem mu jeszcze łóżko. To jest plus, chociaż... Czekaj, no ja już się bałem, że oni do mnie zaraz podejdą. Już myślę, że mogę, dobra. Zaraz sobie... E, dobra, kupię sobie już ten mieczyk. Mm. A, to złoto. Też dobra, już ten, to mi wystarczy takie. Sorry. Mm, to mi wystarczy. Wełen, wełna, o. I sobie myślę, że teraz, w takiej sytuacji, w sumie mogę już albo, albo czekać na łuk, mogę sobie poczekać na łuk. Też w sumie nie wiem, czekać na ten łuk, czy może nie. Też czerwoni, ja bym poszedł na czerwoni. Czerwoni nie mają. Tam są czerwoni. Ja idę wyjaśnić czerwonych. Idę na potkach do nich. Idę do nich na potkach. Na szybkości sam. Ja chcę, na, chcę się z nimi pobawić. No, dobra, tak. Na ile to jest minut? Um, dobra. Zaatakuję ich dopiero jak będę ten, na moście niebieskich. W sensie wypiję tą potkę. Dopiero wtedy. Teraz. O, i teraz idziemy na nich. Dobra, spada. Spadaj. Dobra, gościu, gościu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Boisz się? No i uciekaj. Boisz się? O nie, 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 nie. Naprawdę. Nie, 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 proszę nie. Dobra, zabity. Dobra, tylko że teraz... Kurde, my nie mamy... Dobra, muszę go wie... O nie, o nie, ja nie mam pełnego H P. Masz szybkość mam. Dobra, wracam szybko. Dobra, teraz musimy się mocno przygotować, bardzo mocno jakby uzbroić. Dobra, kupuję łuk na pewno. E, dobra, nieważne, tak zrobię. Tak, tak. Boże. No okej, dobra, teraz wszystkie potki, bo tak naprawdę jak tutaj już wrócę, to, to ten, to i tak będę już, to znaczy, że będę martwy. Po ile jest ref? Po trzy złota, dobra. To kupujemy sobie refile. Dobra. Możemy dać radę nawet, przeżyć to. Dobra, dwa refilki starczą.
Dobra. To już sobie strzał kupię. Dobra, to elo. To ja... Y, nie, Jezu, co ja mówię. Idę wyjaśnić... E, green... A nie, greenów jestem ja. To może... Pinky, yellow. Yellow. A, już Jezu. On tam jest... Kurde, gdyby... Poczekaj, ile jest yellowów? E, jeden yellow. Kurde, nie wiem, dać radę. Dam radę go wyjaśnić? Jaką ma zbrojkę? Jaką ma zbrojkę? Żelazny, dobra. Spróbuję tak. Dobra, dobra, dobra. Tylko on wie teraz... Najgorsze jest to, że on teraz wie, że nie mam łóżka, czyli... Nie, nie, dobra.